To są wiadomości Szczecin, co dziś w programie. Śródmieście się zmienia, wsparcie dla przedsiębiorców, widzimy się na Łasztowni. Muzeum przy Niemierzyńskiej po remoncie już w zasadzie gotowe. Prace budowlane się zakończyły, jest też pozwolenie na użytkowanie, więc nic, tylko czekać na otwarcie drzwi. Zanim wejdziecie do większego i nowszego Muzeum Techniki i Komunikacji, zobaczcie te zmiany w wiadomościach Szczecin. Obiekt jest teraz większy o kamienicę oraz łącznik. Są nowe powierzchnie wystawowe, sale edukacyjne i recepcja. Dla mnie klasa. A dla was? A teraz jesteśmy w Śródmieściu i sprawdzamy, jak idzie przebudowa Alei Wojska Polskiego. Od razu widać, że zazieleniły się platany, trwają też prace przy krawężnikach i widoczny jest coraz dłuższy fragment nowej nawierzchni. Rozpoczęło się także układanie nawierzchni zatok parkingowych oraz ustawianie słupów oświetleniowych. Po zakończeniu przebudowy Aleja Wojska Polskiego zupełnie zmieni charakter. Jej śródmiejska część ma być przyjazna pieszym, a ruch uspokojony. Sprawdźcie plany na stronie Wojska Polskiego Szczecin kropka E U. Inwentaryzacja drzew. Brzmi może nieco nietypowo, ale to naprawdę ważna i cenna inicjatywa. Chodzi o sprawdzenie stanu drzew, ich gatunku, obwodu pnia czy wysokości. Każde drzewo otrzyma swój numer, czyli coś jak PESEL. To pierwszy krok ku stworzeniu kompleksowego systemu opieki nad zielenią. To szczególnie ważne w kontekście ekstremalnych zjawisk pogodowych. Na przykład odpowiednie cięcie koron zmniejszające siłę naporu wiatru może ograniczać szkody. Na razie trwa poszukiwanie wykonawcy inwentaryzacji drzew w centrum, między innymi na Jasnych Błoniach, Wałach Chrobrego czy Parku Andersa. Przetarg trwa do dwudziestego szóstego maja. Lekcja o tolerancji, debata w zjawiskowej Willi Lenza, wystawa Szczecin dwa tysiące pięćdziesiąt i zwiedzanie gabinetu prezydenta miasta. To są punkty z programu nowego wydarzenia w Szczecinie, Dni Samorządu. Jest ono skierowane głównie do młodych i aktywnych, którzy chcą zdobywać nowe doświadczenia. Początek dwudziestego piątego maja, a szczegółowy program znajdziecie na stronie Wiadomości Szczecin kropka E U. Dobre wieści dla właścicieli restauracji. Za wystawienie stolików przed swoje lokale nadal zapłacicie mniej. To propozycja miasta na wspieranie przedsiębiorców i jak pewnie pamiętacie, jest kontynuacją działań zapoczątkowanych w czasie epidemii, która mocno dotknęła branżę gastronomiczną. Najnowsza propozycja to pomniejszenie opłaty za zajęcie pasa drogowego pod ogródki gastronomiczne o połowę. Ma obowiązywać do końca marca przyszłego roku, a w kolejnych latach w miesiącach jesienno-zimowych. Ale to będą dobre miesiące. Sezon na Łasztowni zaczął się otwarciem miejskiej strefy letniej i koncertami w ramach juwenaliów, ale przyjrzyjmy się kolejnym tygodniom, bo tutaj będzie się dużo działo przez całą wiosnę i lato.
Lipcowe letnie brzmienia to między innymi koncerty Artura Rojka, Corteza i Bitaminy, a sierpniowe męskie granie to Dawid Podsiadło, Natalia Przybysz czy Organek. Poza tym będziemy mieli festiwal Garaże oraz Szczecin Rap Festival. Oprócz dobrej muzyki różnych gatunków czekają nas Żagle dwa tysiące dwadzieścia dwa, kino na leżakach, bulwarowe, czyli biegi i animacje dla dzieci oraz oczywiście Wielkie Koło Młyńskie. Odsyłam po szczegóły na facebookowy profil Bulwary Miejsce Spotkań. Więcej informacji w naszych social mediach oraz na naszej stronie internetowej.